Witam w ten niedzielny dzień. Dzisiaj chciałem zrobić krótki filmik. Temat prepersowski. Zaczniemy troszeczkę dział odnośnie odbiorników radiowych. Jest może dużo tego na różnych kanałach na YouTube, ale chciałem tak praktycznie, bo dużo jest chińszczyzny, dużo jest dziadostwa w sklepach. Fajne radia, super niby grają, albo są albo duże radia, albo to są małe, które ledwo słychać, albo to są odbiorniki, które są w naszych smartfonach, które bez wetknięcia praktycznie jacka czy słuchawek, no nic nie usłyszymy. Chciałem omówić pierwsze takie radio, które wpadło mi po moich porządkach ostatnich, urlopowych, to jest Thomson RT 662. Jest to odbiornik z cyfrową syntezą częstotliwości, tak zwany receiver World Band. Ono było modne, słuchajcie, to radio jakieś 15 lat temu to był hit, trzeba było dać niecałe 200 zł w markecie, żeby je dostać. Było zasilane na 4 paluszki AA i 2 paluszki AAA na podtrzymanie pamięci i podtrzymanie zegara, bo to jest radiobudzik generalnie, tak? Antena teleskopowa. Więc może ja przejdę teraz tutaj pokrótce. Omówimy troszkę tutaj, że tak powiem, sobie to, o, to sobie telefonik, tak żeby było fajnie widać. No słuchajcie, to jest coś takiego. Radyjko jest dosyć, waży niecały kilogram. Ma głosik monofoniczny, tutaj jest logo World Band. Antena teleskopowa. Słuchajcie, możemy częstotliwości wbijać z klawiatury numerycznej, bądź użyć tutaj góra-dół z szybkiego strojenia. Pamięć 20 stacji. Z boku mamy regulację głośności, czyli potencjometr. Regulacja, co ciekawe rozwiązanie w tych radiach, tony niskie i wysokie. I powiem szczerze, że naprawdę na tym jednym głośniku szerokopasmowym bardzo ładnie gra. Jest i wysokie tony, i niskie tony są bardzo ładnie odzwierciedlane. Jest cyfrowa obróbka sygnału, także naprawdę no troszeczkę firma Thomson się postarała. Jeśli chodzi o takie gabaryty, jak na takie radyjko, naprawdę brzmienie jest całkiem dobre. Kolejny przełącznik, no to jest mono stereo, to jest ciekawostka. Mono stereo i local albo DX. To jest akurat distance, ale chodzi o DX, czyli stacje zagraniczne, odległe bądź stacje lokalne bliskie. No i oczywiście kolejny przycisk to jest blokada klawiszy, żeby ktoś tam się nie popśtykało gdzieś tam w torbie czy coś. Wiadomo, tutaj jest jeszcze funkcja sleep timer, alarm, podświetlenie. Słuchajcie, podświetlenie może nie jest, o, Podświetlenie żaróweczkowe, co prawda, więc baterię trzeba troszeczkę zmienić. Antena jest dosyć przyzwoita, jest dosyć długa, słuchajcie. Także w zupełności wystarcza. Z drugiej strony wejście na zasilacz 6 V. To jest ciekawe rozwiązanie. Wyjście na słuchawki. Radioodbiornik nie jest przystosowany do zasilania z prądu, z gniazdka, z prądu sieci przemiennej. Co jeszcze mogę, słuchajcie, tutaj powiedzieć? Może jak odpalę, nie? No bo co będziemy tak gadać? Też nie chcę, żeby ten film był jakiś mega. No, naciskamy sobie, proszę bardzo. Tu mamy 113,65. To są fale krótkie.
To wychodziła krew z ziemi.
Do dziś zachowały się wspomnienia osób, które przeżyły wydarzenia, które rozegrały się tu przy ulicy Olesińskiej.
RMF FM.
Ocalała Zofia Siemińska mówiła, ktoś zdołał wyrwać kratę okienka naszej piwnicy wychodzącego na podwórze i tylko
I zobaczmy sobie 93. Teraz sobie troszeczkę stroimy w dół. Automatycznie nam się, proszę bardzo, te przeboje. Także to radio ma dosyć fajną czułość i naprawdę on, jakbyśmy jechali w samochodzie, to jest ciekawe, on nie ma RDS-u, ale on nam się przełączy na, jak zgubi ten sygnał, on będzie nam się przełączał, aż znajdzie mniej więcej te setki czy dziesiątki w lewo, w prawo. No, jedziemy w dół. 89,8, nie wiem jaka to jest stacja, nie ma tutaj RDS-a, nie ma tutaj nazwy. No i słuchajcie, jedziemy dalej. Możemy również wpisać sobie na przykład 102,2. Bierzemy sobie 100. Nie tak, bo tu jak weźmiemy tak, to mamy tu, o, programowanie. Możemy sobie zaprogramować do pamięci 20 stacji, ale w tej chwili nie jest zaprogramowane, ponieważ ja to radio dopiero, tak powiem, odkurzyłem. Robimy sobie entry i teraz piszemy sobie 102,2. Potwierdzamy.
W tej chwili od 21 do 24 stopni Celsjusza.
No i mamy program bodajże pierwszy Radia Katowice. No, takie dosyć fajnie się to robi, nie trzeba, wiadomo, cyfrowe radia są fajne, nie trzeba tutaj stroić się tą gałką z boku, prawda, gdzieś tamtego jak w tych innych.
Informacje sportowe Radia Katowice. Tadeusz Musiał, zapraszam. W piłkarskiej Ekstraklasie Raków Częstochowa zagra dziś w
Dobra, ściszymy to, jedziemy dalej. Band, czyli zakresy. Radio ma tak. MW, czyli fale średnie. Na falach średnich używa się anteny ferrytowej wewnątrz, ale możemy się wspomóc, słuchajcie, takim drutem strzałowym albo takim krokodylkiem z anteną zewnętrzną moją, ale w tej chwili o tej porze będzie ciężko nam coś znaleźć.
Ciężko będzie nam coś znaleźć, słuchajcie. Także ten krokodylek na razie odłożymy.
Podobnie
225 to jest bardzo ważna informacja, bo jak będzie jakaś sytuacja...
Polskie Radio.
Na koniec aktualności jeszcze smutna informacja.
O!
Zmarł Kazimierz Kowalski, nasz wieloletni przyjaciel i muzyczne audycje w Jedynce, miłośnik muzyki operowej i operetkowej. Dwukrotnie był dyrektorem naczelnym i artystycznym Teatru Wielkiego w Łodzi, pomysłodawcą i prowadzącym festiwalu operowo-operetkowego w Ciechocinku, jak również twórcą Polskiej Opery Kameralnej.
O! Troszeczkę jest zakłóceń, bo tak, akwarium, filtry tu chodzą, słuchajcie, Wi-Fi w laptopie.
Kazimierz Kowalski 2 dni temu obchodził swoje 70.
To jest program pierwszy Polskiego Radia, pamiętajcie sobie, 225
urodziny. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
kHz. Jest to najmocniejsze w tej chwili. Mieliśmy nadajnik pod Raszynem, ale nam hitlerowcy, że tak powiem, bodajże została zniszczona ta stacja. To było tak potężne radio, program pierwszy Polskiego Radia, że był słyszany również, słuchajcie, nie wiem, czy wiecie o tym, ale był słyszany w Afryce nawet.
Sportowe aktualności zaprasza Krzysztof Kuzak.
W tej chwili jest tam megawatów, w tej chwili jest bodajże ta moc zmniejszona
Dzień dobry. Za nami następny dzień rywalizacji o medale Igrzysk Olimpijskich w Tokio.
i działa zastępczy nadajnik.
Rosja zaprosiła biało-czerwonych o czwartej nad rana odbyła się dekoracja najlepszych lekkoatletycznej mieszanej sztafecie 4x400 metrów.
Także dlaczego mówię o tej częstotliwości? Mało kto wie, że fale długie odbierają jeszcze program pierwszy Polskiego Radia i to można naprawdę odebrać również na czymś takim.
Do najwyższych podium stanęli Karol Zalewski, Natalia Kaczmarek, Marcin Herceg i Kajetan Juszyński oraz honorowy matujący Rafał Bałek.
To jest słuchawka wysokoomowa. Warto takie coś mieć.
Wchodzą już na najwyższe podium, ręce
Ona ma 2 kiloomy i dioda germanowa. Diodę germanową łączymy z cewką.
Polska najlepsza, Polska mistrzem olimpijskim w sztafecie 4x400 metrów.
Cewkę łączymy przez tą diodę germanową z uziemieniem. Tu podpinamy uziemienie, tu podpinamy, słuchajcie, antenę w postaci takiej linki i możemy na tak zwaną energię wolno dostępną słuchać stacji.
Wzruszający moment. Za chwileczkę zostanie odebrany Mazurek Dąbrowskiego, ale to jeszcze chwila. Już speaker zapowiada. Posłuchajmy Mateusza Dąbrowskiego.
Ale to jest taka ciekawostka, o tym nie jest ten film teraz. Idziemy dalej. I tu mamy przegląd fal krótkich od 7.1. To jest praktycznie, możemy tutaj łapać również. Ciekawostką jest tak, bo możemy od 7.1 możemy zejść aż, słuchajcie, możemy zejść do częstotliwości 3, o 2,3, słuchajcie, megaherca. To jest bardzo nisko, czyli wchodzimy w pasmo troszeczkę krótkofalarskie i również ma 3,5 MHz. Podpinam sobie krokodylka. No i zobaczymy, czy coś tu nam się uda. Słuchajcie. Powiem tak, fale krótkie otwierają się, to pasmo się otwiera dopiero w godzinach wieczornych, nocnych. Bo to jest, fale krótkie odbijają się od jonosfery. Oczywiście jak jest ciemno, słońce zajdzie, mamy mniej urządzeń i wtedy jest tak zwana lepsza propagacja tych częstotliwości. 3,5 MHz, no niestety nie ma nic. Tylko tu jest emisja wstęgowa. Jak nawet coś złapiemy, to będzie to taki dźwięk 3,55. Musielibyśmy mieć generator BFO, podpiąć do radia i wtedy odbierzemy czytelny dla... Ktoś coś próbuje nadać.
Czekajcie sekundkę, pauza. No i już jestem. Także jedziemy dalej. Kolejny band i tu mamy 1366. Tutaj możemy odebrać również jakieś ciekawe stacje zagraniczne, w tym Chiny. I też trzeba się trochę dostroić. A sobie jedziemy w Niemdo.
Good occasion for younger generation to celebrate their sports because, you know, surfing, rock climbing and skateboarding especially, they are young generation sports.
Proszę bardzo. Jakie stacje broadcastingowe tak zwane.
For example, the first two gold medals in street
Jedziemy dalej. Tu warto już nie trzeba, jak będziemy stroić tune, to będzie wybierało nam radio tylko te silniejsze stacje.
won by Japanese teenagers.
Warto sobie ręcznie poprztykać. Także mamy dwa pasma fal krótkich, fale średnie, fale długie i generalnie no UKF. Ale są jeszcze modele, gdzie mają rozszerzone te world bandy na aż 8 stacji, 8 stacji krótkofalowych. Idziemy dalej. 14. Niektóre można było zejść do 27 MHz nawet, czy można było słuchać pasmo CB, ale w modulacji częstotliwościowej FM. Idziemy, tu akurat nic nie ma. O!
Tapawutly gatnaşyklardan peýdalanýandygy barada resmi taýdan habarlar çykýar.
Coś mamy. No to się pobawić tym.
Adică și vedete și destul de vizibile în Maroc.
No jakieś bułgarskie stacje.
截至目前，已经有60国致函世卫组织总干事，强调病毒溯源是一项
I tu mamy po chińsku. Oczywiście na pasmach 7 MHz mamy dużo różnych, jakiś tam Maroko, Indie można złapać, bardzo ciekawe różne te, a to wam pokażę na moim Unitrza Tarabanie, na innym radiu. Zrobimy kilka filmików, takich przeglądy radioodbiorników, wtedy będziemy wiedzieć. Dobra, nie będę was zanudzał. Radio również umożliwia odbiór na takiej antence, także to też... O! Dobra.
Kieruje Teatrem Śląskim w Katowicach i odnosi prawdziwe sukcesy.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Radio jest bardzo fajne, dobrze wykonane.
W Pozytywce za kilka minut będzie gościem Ewy Niewiadomskiej i opowie między innymi o tym, jak zmierza się na teatralne szczyty, ale także będzie mówił o miejscach dalekich od teatru.
Tyle lat naprawdę ono chodzi, nic się nie stało. Z 15 lat temu jak nic. Co jeszcze możemy zrobić?
To już za kilka minut. Proszę zostać z nami. Wiem, że
Weźmy sobie 108. To jest bodajże 108, to jest chyba No już nie ma. 87,5 i 108 to jest górne pasmo. Od 108 da się ten odbiornik przestroić i możemy do 140 albo 130 słuchać pasmo lotnicze, taka ciekawostka. Od 112 zaczyna się pasmo lotnicze, airband tak zwane. Oczywiście to jest specjalne odbiorniki muszą do tego służyć. Także naprawdę jeszcze podsumowując, warto takie radio mieć. Nie to co w smartfonie, bo smartfon nam padnie, nic nie będzie, a tutaj coś usłyszymy. Jak nawet nie będzie lokalny UKF padnie, to jeszcze mamy fale długie, 225, którego tak łatwo nie jest, że tak powiem, zepsuć. Także dzięki za filmik. Zachęcam do... No i godzina czasu, możemy sobie oczywiście to ustawić, bo w tej chwili 0,36 jest nieustalone. Także słuchajcie, taki dzisiaj filmik. Zapraszam do kolejnych. Nabyłem tutaj ostatnio SW Meter, także będę mógł sobie dostroić to CB Radio jeszcze. I pokażę Wam na drugim filmie odbiór na Unitrze Taraban, tylko muszę troszeczkę tutaj, słuchajcie, odkurzyć. Ogarnąć to, żeby to jakoś fajnie wyglądało. I będziemy lecieć z tematem. Na razie zostawiamy ogródek, zostawiamy sprawy ogrodnicze. Troszeczkę wchodzimy w dział RTV. Może tak. Pozdrawiam, do następnego, cześć.